Dzień dobry. Witam w pierwszym odcinku wiadomości na najnowszym portalu informacyjnym Oleśnica T V. Mamy dziś piątek, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Najważniejsze informacje na najbliższe dni. Na początek impreza, której nie można przegapić. Tym razem będzie to bieg charytatywny pod nazwą Cała Polska biegnie dla Lewego. Celem akcji jest zbiórka pieniędzy dla Artura Lewickiego, który został potrącony przez samochód w marcu tego roku. Dziś Artur dzięki wsparciu swojej rodziny i najbliższych walczy o powrót do normalnego życia. Potrzebuje jednak jeszcze wielu godzin rehabilitacji, na które wciąż zbierane są fundusze. dwudziestego trzeciego sierpnia we wrocławskim Starym Klasztorze odbył się koncert charytatywny na ten cel. Michał Wilgocki, Judyta Gąsior i Magdalena Gąsior wykonali piosenki Jacka Kaczmarskiego w pięknych aranżacjach na gitarę, wiolonczele i skrzypce. Publiczność dopisała, a goście hojnie zasilili puszki. Dla tych, którzy przegapili to wydarzenie, kolejna okazja do wsparcia akcji oraz świetnej zabawy. siódmego września wszyscy chętni mogą wziąć udział w biegu, którego trasę wyznaczono między rynkiem a stawami miejskimi. W ramach opłaty startowej organizatorzy zachęcają do zasilenia puszek wolontariuszy, którzy będą obecni na imprezie. Można także zrobić przelew na konto fundacji opiekującej się Arturem. Wszystkie szczegółowe informacje oraz numer konta można znaleźć na stronie w w w kropka facebook kropka p l slash akcja kropka oleśnica. Zapraszamy do pomocy młodemu oleśniczaninowi. Ważnym wydarzeniem minionego tygodnia było otwarcie Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Olszowie. Ma on służyć polepszeniu stanu środowiska przyrodniczego na terenie części powiatu oleśnickiego. Czy przyniesie on oczekiwane rezultaty? Będziemy Państwa informować. Tymczasem kilka słów o lokalnym rynku pracy. Od początku sierpnia trwają w Oleśnicy egzaminy czeladnicze. Już niebawem przybędzie w naszym mieście wykwalifikowanych pracowników. Z tej okazji mogliśmy podziwiać zawody fryzjerskie, które odbyły się w minioną niedzielę w sali widowiskowej Mokis. Pracę uczestników oglądali wrocławscy mistrzowie, które najwyżej ocenili dzieła Joanny Brodnickiej oraz Małgorzaty Chotnickiej. Możemy więc mieć nadzieję, że nie zabraknie w naszym mieście specjalistów.
Ponadto Centrum Kształcenia i Wychowania O H P rozpoczęło rekrutację do nowego projektu Pomysł na siebie, w którym mogą uczestniczyć osoby między piętnastym a siedemnastym rokiem życia, mające problem z nauką lub chcące zdobyć nowe umiejętności. Jest to duża szansa na polepszenie swoich wyników i łatwiejszy start w przyszłości. Zachęcamy więc do wzięcia udziału. Na koniec ciekawe ogłoszenie dla inwestorów. Agencja Nieruchomości Rolnych ogłosiła przetarg na neogotycki pałac w Boguszycach. Został on wzniesiony przez Konrada von Randow w połowie dziewiętnastego wieku. Po tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku powiększony o nową część, stracił jedność stylową. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pałac był przeznaczony do zamieszkania, a od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego stał się siedzibą P G R. Dziś popadł w ruinę. Wspaniałe malowidła zdobiące ściany, kasetonowe sufity i drewniane podpory są dziś znane tylko z nielicznych zdjęć. Jednak właśnie dzięki tej skromnej dokumentacji fotograficznej możemy wierzyć, że jest szansa na rekonstrukcję części dekoracji. Zaproponowana przez agencję cena to pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Piękny park i zabytkowe zabudowania z pewnością są warte tej ceny. Mamy nadzieję, że dzięki nowemu właścicielowi zabytek zostanie uratowany. Na koniec pragniemy poinformować, że jutro nad oleśnickim niebem pojawi się nieco więcej słońca. Maksymalna temperatura wyniesie dwadzieścia dwa stopnie. Jednak już w niedzielę możliwe są opady deszczu. Parasole miejmy raczej przy sobie. Przypominamy, że o wszystkich wydarzeniach można informować nas, wysyłając wiadomości na adres biuro małpa oleśnica kropka t v. Na podsumowanie najważniejszych wydarzeń z Oleśnicy i okolic zapraszamy w każdy wtorek i piątek. Dziękuję za uwagę. Zuzanna Kaspryszyn.